Cześć wszystkim, dzisiaj wyjątkowo przed mikrofonem tylko część załogi blogu W cieniu Imperium. Witam Was ja, Werner Gorder, a dzisiaj zajmiemy się tematem, który myślę będzie interesujący nie tylko dla graczy lubiących grać krasnoludami, ale też dla wszystkich, którzy mają chęć zgłębić bardziej krasnoludzkie wierzenia, zwłaszcza te związane z życiem pozagrobowym. Także nalejcie sobie krasnoludzkiego piwa, chyba że oczywiście wam nie wolno. I zapraszam was na wycieczkę do mrocznych podziemi Lorda Gazula. W cieniu Imperium. Wspomniany we wstępie Gazul za życia był bratem Walii, Grimnira i Grungniego, ale w odróżnieniu od nich no, nie doczekał się aż tak dużego zainteresowania ze strony deweloperów Warhammera, ale to nie zmienia faktu, że Gazul jest z nami już od czasów pierwszej edycji. I to właśnie on odpowiedzialny jest w dużym stopniu za to, jak dzisiaj wygląda społeczeństwo krasnoludzkie w tej wersji imperialnej, to znaczy mieszkającej w miastach imperium oraz w tej, która żyje w Karaz Ankor, ponieważ to właśnie Gazul odpowiedzialny jest za ustanowienie kultu przodków. Według jednego źródła, które znalazłem, było to konsekwencją śmierci jego matki. Zwykle przedstawiany jest jako krasnolud o czarnych włosach i czarnej brodzie, w czarnej zbroi z runicznym mieczem o nazwie Zarvengryn, co znaczyć ma płonąca zemsta. Jednak ten aspekt Gazula, tego strażnika krasnoludzkich zmarłych, jest tylko częścią jego obowiązków w ramach krasnoludzkiego panteonu, ponieważ jest on także sędzią tych umarłych, którzy czekać muszą na jego werdykt, aby móc wstąpić do czegoś, co nazywa się w oryginale Halls of the Ancestors, czyli w tłumaczeniu luźnym i moim w tym momencie na bieżąco wykonywanym hala przodków albo pawilon przodków. To jest takie miejsce, które zbudował według wierzeń krasnoludów dawno temu Grungni gdzieś głęboko, głęboko pod ziemią, pod górami, w którym znajduje się bardzo duży stół lub bardzo wiele stołów i przy tych stołach na specjalnym podwyższeniu, na honorowym miejscu siedzą bogowie przodkowie. To znaczy siedzi tam Grungni, siedzi tam Walija, siedzą tam pomniejsi bogowie przodkowie. Nie ma Grimnira, ponieważ Grimnir poszedł walczyć i cały czas walczy, jeszcze nie wrócił. A wszystkie krasnoludy generalnie w jakiś sposób trafią do tego pomieszczenia, do tej hali. I teraz pytanie, w zależności od tego, co zrobiły za życia, jak zachowywały się za życia, będą miały inną rolę przypisaną podczas tego bankietu, tej uczty, która tam ma trwać w nieskończoność.
No i tutaj właśnie wielką rolę do odegrania ma Gazul, ponieważ to on sądzi dusze krasnoludzkie po śmierci i sądzi je według kilku specyficznych kryteriów, przynajmniej z ludzkiej perspektywy. Przede wszystkim Gazul ocenia, ile bogactw, ile złota zdobył krasnolud za swojego życia. To jest pierwsze kryterium. Drugie kryterium jest takie, że sprawdza, jakich czynów bohaterskich podczas bitew dokonał i tak dalej. Trzecim kryterium jest to, jak zachowywał się podczas pokoju, co dokonał w swoim życiu bardziej osobistym, w Karaku, tego typu sprawy. I to wszystko jest ważone przeciwko jego przewinieniom, jego zniewagom, których nie wymazał na przykład, i dzięki temu ocenia się wartość jakby danego krasnoluda. Najbardziej godnym krasnoludom Gazul przyznaje miejsca przy tym stole, przy tej uczcie, blisko Walai, blisko Grungniego. To często są królowie, to są bardzo wpływowi, dajmy na to, nie wiem, kowale runów, tego typu krasnoludy, które dokonały wielkich rzeczy, ale to nie oznacza, że żeby po tej stronie stołu się znaleźć, trzeba koniecznie należeć do szlachty. Inne krasnoludy, które były godne, sadzane są również przy tym stole, tylko trochę dalej. No a o kolejności tego, gdzie kto siedzi, decyduje właśnie osąd Gazula. Te krasnoludy, które nie są godne tego, by usiąść przy jednym stole wraz z bogami przodkami, muszą usługiwać wszystkim pozostałym biesiadnikom na tej imprezie przez okres tak długi, aż nie zostanie uznane, że to usługiwanie pozostałym zmazało ich przewinienia. Jak widać, zdanie Gazula jest dość istotne w ustalaniu tej kolejności dziobania, natomiast ono nie jest tak całkowicie absolutne, to znaczy można na nie wpłynąć, a konkretniej przodkowie danego krasnoluda mogą na pozycję, jaką przypisze Gazul danemu krasnoludowi przy tym stole, trochę wpłynąć, jeżeli za życia swojego dany krasnolud w odpowiedni sposób czcił swoich przodków, dbał przede wszystkim o to, co oni zgromadzili za życie, to znaczy o ich skarby, dbał o ich grób i tak dalej, mogą szepnąć słówko Gazulowi, żeby troszeczkę poprawić jego pozycję przy tym stole. A ponieważ praktycznie każdy temat, który w jakiś sposób dotyka Dawi, zahacza o zabójców, tutaj, jeśli chodzi o zabójców, również jest specjalna zasada, to znaczy oni przy tym stole nie siedzą, oni są na zewnątrz tego Halls of Ancestors, gdzie prowadzą nieustającą walkę z goblinami zielonoskórymi i tak dalej, w której jeśli padną, wchodzą do Halls of Ancestors, żeby się posilić, napić i móc wrócić do walki. Ta walka jest czymś, co jest elementem rozrywkowym, to jest coś fajnego, to jest coś, czego krasnoludy chcą, kibicują tym zabójcom. No i to jest ta wieczna nagroda dla zabójców, że mogą przed bogami, przodkami pokazać, kim są, pokazać swoją sprawność w boju.
Jak do tego wszystkiego mają się Dawi Zharr? Nie mam zielonego pojęcia. Zapewne są jacyś teologowie krasnoludcy, którzy będą twierdzili, że to oni będą usługiwać pozostałym przez całą wieczność. Inni może wymyślą jakieś inne rozwiązanie, zwłaszcza że Dawi Zharr się przecież bogów przodków wyparli. Ale to jest tylko moja luźna koncepcja, tego w źródłach nie znajdziemy.
Wybory samorządowe w Leopoldheim zakończone. Koalicja osadzonych świętuje zwiększeniem objętości portfeli więziennych. Konfederacja Strażników przygotowuje szturm na obelisk Słońca na prawym brzegu Gardu, podróżując przez świat Boso. Po lewej stronie rzeki zielone jaszczury wciąż zagrażają egzystencji prawnie i sprawiedliwie skazanych mieszkańców kolonii. Tymczasem Trzecia Krasnoludzka organizuje wyprawę do zniszczonej twierdzy Kuźnia Bogów. Jeżeli chcesz być na bieżąco w sprawach samorządu lokalnego kolonii karnej Leopoldheim, oddaj swój głos na patronite kropka p l.
Teraz, kiedy już wiemy, jak wygląda krasnoludzkie życie pozagrobowe, przyjrzyjmy się trochę bliżej temu, w jaki sposób krasnoludy podchodzą do śmierci, podchodzą do swoich zmarłych i przede wszystkim do tego, w jaki sposób ich chowają. Tutaj pierwszym podstawowym założeniem jest to, że skoro według legend krasnoludy powstały z ziemi, to teraz do tej ziemi mają wrócić. No, zwłaszcza, żeby było bliżej do Halls of Ancestors, które ukryte są bardzo głęboko pod nią. Krasnolud powinien wrócić do tej ziemi w całości, ale jeżeli nie jest to możliwe, na przykład z powodu utraty jakiejś części ciała, rodzina czy przyjaciele starają się zastąpić tą straconą część ciała jakąś protezą ze złota lub ze srebra. Jeżeli krasnolud jest już stary, to zazwyczaj czuje, że będzie w niedalekiej przyszłości umierał. Wtedy wzywa się kapłana Gazula, któremu umierający przekazuje przedmioty, z którymi ma być pochowany. Później krasnolud zbiera dziedziców i odczytuje zapisy. Zapisy to jest coś takiego jak testament, tylko odczytywane za życia. Przekazuje różnym swoim dziedzicom części swojego majątku. Potem spędza resztę swojego czasu na ziemi w towarzystwie rodziny i przyjaciół, no i w pewnym momencie ostatecznie umiera. Wtedy do tego domostwa krasnoludzkiego w Karaku przybywa kapłan Gazula i zabiera jego ciało do świątyni, w której przebywa ten krasnolud cztery dni. Koło świątyń znajdują się specjalne komnaty służące do przygotowywania ciała do przeniesienia właśnie do miejsca pochówku. Te wszystkie przygotowania mają między innymi chronić ciało przed nekromantami. Po czym po upływie tych czterech dni ciało składa się do grobu. Jeżeli dany krasnolud za życia był bardzo ważny, wtedy uroczyście jest zniesiony w procesji do świątyni Gazula. Ta świątynia Gazula znajduje się na tych niższych poziomach Karaków. To są już vaults, czyli skarbce. Jest to zwykle drugi poziom tych skarbców. Pod nią są jeszcze kopalnie, a jeszcze dalej są te najgłębsze poziomy. Jest to miejsce bardzo dobrze strzeżone, a jeśli chodzi o przywiązanie krasnoludów do grobów ich przodków, no to jest to jedna z ważniejszych rzeczy, którą one muszą w swoim życiu bronić, więc dużo zrobią, żeby nic się temu nie stało, w związku z czym można spodziewać się wielu różnego rodzaju zabezpieczeń.
Mogą być różnego rodzaju runiczne pułapki, tego typu rzeczy. Często przed wejściem do świątyni Gazula lub do samego miejsca pochówku znajdują się posągi właśnie przedstawiające Gazula, chroniącego zmarłe krasnoludy. Same krasnoludzkie groby umieszczone w tych miejscach pochówku są kamienne i zdobione różnego rodzaju figurami, ozdobami, tego typu rzeczy. Jest to okazja, żeby pokazać bogactwo i pozycję zmarłego. W niektórych karakach może być tradycja, że tych co bardziej znacznych zmarłych chowa się bliżej wejścia do miejsc pochówku, na przykład, nie wiem, rodzinę panującą, coś takiego, ale to nie jest jakaś konkretna zasada, która musi być przestrzegana wszędzie. Taki pogrzeb nie zawsze jest możliwy. Krasnoludy w całej swojej historii prowadziły wiele wojen i no, często zdarzało się, że przetransportowanie zwłok zabitych do domu, do karaku, żeby tam ich pochować, no było niepraktyczne. Taki zaszczyt zastrzeżony był tylko i wyłącznie dla największych władców, dowódców i tak dalej. Dlatego opracowano specjalny rytuał, który pozwala w taki symboliczny sposób przenieść duszę zmarłego krasnoluda do przedmiotu, który był dla niego bliski za życia i później, kiedy jest możliwość pochować go normalnie, to chowa się ten przedmiot zamiast ciała tego krasnoluda, taki zastępczy pogrzeb. Z wojnami, a konkretnie z wojną zemsty, związana jest też tradycja Oath Stones, czyli kamieni przysięgi, która też w pewien sposób łączy się z pochówkami. Mianowicie dawno, dawno temu, kiedy krasnoludy prowadziły największą wojnę przeciwko elfom, król Iron Handson z Karak Varn podczas bitwy z elfami, kiedy jego wojsko cofało się trochę pod naporem przeciwnika, wszedł na najwyższą skałę, jaką mógł znaleźć w okolicy, wyrzeźbił na szybko na niej swoją osobistą runę i przysiągł, że będzie tu stał i walczył z tego miejsca i się nie rusza, a jeżeli zginie, to jego żołnierze mają pochować go pod tym kamieniem. Rzeczywiście tak się stało, to znaczy zginął podczas tej walki, a ostatecznie jego siły wycofały się przed przewagą elfów, natomiast nie rozpierzchły się, nie uciekły, w związku z czym w ten sposób przełożyło się to na to, że mogli wycofać się w zorganizowany sposób. Po bitwie elfy, będące pod wrażeniem odwagi króla, który stał i właśnie zbierał dookoła siebie swoich żołnierzy, pozwoliły jeńcom krasnoludzkim pochować króla Karak Varn w taki sposób, jak sobie życzył, czyli dokładnie pod tym kamieniem. Tutaj źródła milczą na temat tego, czy później zorganizowano mu ten pogrzeb zastępczy, o którym była mowa przed chwilą, ale tradycja Oath Stones, kamieni przysięgi, przyjęła się od tamtego czasu i co jakiś czas któryś ze znaczniejszych dowódców przysięga, że z tego kamienia się nie ruszy, no i co jakiś czas zdarza się, że ginie, a jego pobratymcy chowają jego ciało pod danym kamieniem.
W związku z czym, jeśli chcielibyście wprowadzić coś ciekawego dotyczącego krasnoludów, to naprawdę w różnych dziwnych miejscach takie kamienie przysięgi można spotkać z wykutymi na nich runami już później przez pozostałe krasnoludy, które dokonywały danego pogrzebu, opisujące na przykład, nie wiem, tą bitwę albo dzieje danej osoby. Tak to wygląda u krasnoludów z Karaków i z Karas Ankor, natomiast w przypadku krasnoludów imperialnych, tych, które mieszkają wśród ludzi, sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana. Głównie dlatego, że cierpią oni na dość duży deficyt kapłanów Gazula, w skrócie po prostu ich nie ma, a jeśli już są, to bardzo często jest to jakiś kapłan, który wędruje od miejsca do miejsca i wtedy może udzielić odpowiednich rytów i pochować w odpowiedni sposób. A drugą rzeczą jest to, że troszeczkę inaczej wygląda miejsce, w którym żyją, to znaczy nie mieszkają w Karaku, więc nie mają aż tak dużych podziemi. W takich sytuacjach przygotowaniem ciała niejako z konieczności zajmują się kapłani Grungniego, ewentualnie Walaj, jeśli jest. W najgorszym wypadku zajmuje się tym ktoś starszy, kto po prostu wie, jak takie rzeczy po śmierci należy wykonać. Tak samo dbaniem o miejsca pochówku, o to, żeby były bezpieczne, jeżeli nie ma kleru Gazula, zajmują się no, w najgorszym wypadku nawet po prostu zwykli krasnoludzcy mieszkańcy danej okolicy. Tak jest na przykład w Ubersreiku. Te miejsca pochówku też wyglądają troszeczkę inaczej. Zwykle znajdują się one w głębokich podziemiach pod świątyniami Grungiego umieszczonymi w danej krasnoludzkiej dzielnicy i tam składane są ciała zmarłych krasnoludów. Do tych podziemi często prowadzą ukryte tunele ze świątyni, a pomimo tego, że pochówku mógł dokonać kapłan Grungiego lub jakiegoś innego kultu krasnoludzkiego, i tak te krypty uznawane są za miejsce poświęcone Gazulowi. Dla krasnoludów szalenie ważne jest to, żeby to ciało było pochowane, ponieważ jeżeli nie zostanie, no to dusza krasnoluda, do którego ono należało, cały czas stoi przed House of Ancestors, czekając na osąd Gazula, który może nastąpić dopiero po tym, jak zostanie to ciało pochowane. Wynika z tego, że niepochowani pechowcy mogą stać pod tymi drzwiami przez całą wieczność, natomiast dla nas jest to ciekawa zahaczka na sesję, no bo jeżeli chcielibyśmy na przykład pokazać z innej strony trochę kulturę krasnoludzką, to czemu by nie wprowadzić klanu, który wie, że gdzieś tam leży ciało, trzeba je pochować, ale żeby je pochować, trzeba je najpierw odzyskać. Możliwości, by pokazać te elementy na sesji, jest naprawdę całkiem sporo. Natomiast ja pomału dzisiaj się będę z wami żegnał. W przyszłym tygodniu słyszymy się już razem z Rupertem. Ze swojej strony pozdrawiam serdecznie wszystkich patronów, którzy przyczynili się do powstania tego odcinka. Jeśli chcielibyście do nich dołączyć, to linki do Patronite znajdują się w opisie tego nagrania. Zapraszam was wszystkich na naszego Discorda, gdzie możemy kontynuować tą oraz inne dyskusje. Zresztą ten odcinek w ogóle powstał trochę na podstawie jednej z takich rozmów. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia już niebawem.